Witam. Mam na imię Krzysztof. Mam sześćdziesiąt trzy lata i mieszkam w Warszawie. Z zawodu jestem technologiem żywności. Kończyłem Akademię Poznańską. Bliżej mi tam było niż do naszej szkoły gospodarstwa wiejskiego. E, mam żonę, mam dwóch dorosłych synów. Jeden niestety jak gro naszego młodego pokolenia wyemigrował do Brytanii, drugi jest w Polsce. Młodszy jest geodetą, starszy, tak jak mówiłem, w Brytanii mieszka w Oxfordshire, w przepięknym miejscu, prześlicznej okolicy. No i ja jestem zauroczony Brytanią. Też bym chętnie wyjechał, ale pewnie mnie tam nie chce. Mam wnuczkę. Ma trzy lata. Przepiękna i przesłodka dziewczyna. Moja żona i ja w tej chwili, wyobraźcie sobie, zamierzamy budować dom. E, młodszy patrzy na nas tak jakoś dziwnie, ale wydaje mi się, że w każdym wieku trzeba spełniać swoje marzenia. I właśnie to robię w tej chwili. Też staram się spełnić jedno ze swoich marzeń. Chcę dać satysfakcję wszystkim tym, którzy będą chcieli ze mną współpracować i na niwie filmowej bądź reklamowej stworzyć coś nowego, spektakularnego, wspaniałego. Ja w każdym bądź razie w tym wezmę udział w stu procentach. To wszystko.